Siema! Witacie Pączek i Różowa Broda. Jutro już Wigilia. Czujecie tą jazdę? Czy jesteś gotowy? Czy przygotowałeś swój żołądek na maraton obżarstwa? Czy swój brzuch dobrze wytrenowałeś do tego, aby zasiąść w końcu do długo wyczekiwanej wigilijnej kolacji? Ja już zaraz lecę do apteki po Aviomarin, żeby się dobrze zabezpieczyć. Chociaż nie, Aviomarin to na samochód, to lecę po stoperan. Stoperan? No nie no, może też się przydać. Ale tak całkiem serio, to dobrze mieć w domu jakąś miętkę, jakiś rumianek, coś tam, żeby wiecie, żeby nie było lipy.
Wiesz co, Pączek, ja w te święta to dieta wegańska. Zero słodyczy, po prostu się będę ograniczała.
Nie oszukuj się, będziesz żarła na potęgę. Koleżanko i kolego, co to za święta bez bolącego brzucha?
Niemożliwe!
Świąteczne, przepyszne jedzenie. Ja na przykład uwielbiam rybę po grecku. Barszczyk też lubię z łyżkami, no. A teraz przyszedł czas na ciebie. Napisz w komentarzu pod tym odcinkiem, jaka jest twoja ulubiona świąteczna potrawa. Tam na dole. Moi drodzy, niech wasze klawiatury zaszeleszczą. Niektórzy cały czas się oszukują, że wygrają pączkowy kubek. W sumie to nie jest takie oszustwo, bo ten kubek jest do wygrania i dzisiaj będziemy losować. Kto już niedługo będzie pił z niego herbatkę i pyszne kakałko? Dowiemy się o tym zaraz po ostatnim świątecznym kąciku, na którego serdecznie teraz zapraszam. Ho, ho, ho! Witam w tym przedwigilijnym świątecznym kąciku. Już jutro te wydarzenie, na które czekaliśmy cały grudzień. Tutaj spokojnie siedząc sobie i pijąc herbatkę, jedząc czekoladki z naszego adwentowego kalendarzyka. I właśnie teraz nadchodzi ten moment, kiedy trzeba zjeść nasz mały przysmak. Dzisiaj jest 23. Otwieramy. A co to? Nie ma! Wstyd się przyznać, ale nie mogłem wytrzymać i zjadłem ją wcześniej. No moi drodzy, czy jest ktoś, kto tak nie zrobił? Nie zjadł dwóch na raz. Tak? Jest? No to niech pierwszy rzuci czekoladką. Nie pozostaje mi nic innego, jak zjeść tą 24 dzisiaj, wigilijną, która jest największa. Kształt na dziś to aniołek zapowiadający niezwykłe wydarzenie. Mam nadzieję, że jecie razem ze mną i na zdrowie. Przez cały grudzień wrzucaliśmy fajne rzeczy do naszej skarpety, z reguły były to słodycze, ale nie tylko. I dzisiaj też będzie to coś innego. Dzisiaj to będzie coś bardziej sentymentalnego niż tylko i wyłącznie jakiś tam smakołyk. Dzisiaj to będzie naprawdę powrót do lat 90., kiedy to ja byłem małym szkrabem, kiedy to w bardzo szczególny sposób przeżywałem całą tą atmosferę świąt. Dzisiaj przygotowałem kilka książek, które stały na mojej półce, gdy byłem dzieciakiem. I te książki sprawdzały się idealnie na długie zimowe wieczory. A mówię tutaj o różnych baśniach i bajkach. Te dwa egzemplarze są własnością mojej siostry, która w końcówce lat 80. dostała je w prezencie. Później, gdy ja byłem dzieckiem, ona była nastolatką, to ja z nich korzystałem, fascynując się opowieściami i obrazkami, przepięknymi ilustracjami, które, gdy ja teraz je przeglądam, dochodzę do wniosku, że wpłynęły znacząco na moją estetykę, na postrzeganie sztuki i piękna. Grubo. Tutaj mamy Wesele Pani Liszki, braci Grimm. Pamiętam szczególny sposób, w jaki panie przedszkolanki nam czytały te bajki. Zawsze brały książkę w ten sposób, żeby wszystkie dzieci widziały obrazki. Pamiętam, tak zawsze brały, śliniły palec, przekładały kolejną kartkę i pamiętam z reguły też, jak na przykład widziały, że się zaraz będą kończyły zajęcia, tak patrzyły, ile zostało i wracały na drugą stronę. To były czasy, gdzie nie było YouTube'a. Co tam YouTube'a? Nie było praktycznie w ogóle internetu. Nikt o takim czymś nie słyszał. Co tam nie było internetu? Nie były popularne kanały z bajkami. Aby obejrzeć bajkę, czekało się na dobranockę o 19 albo w soboty bodajże o 12 leciały też różne bajki na dwójce. Więc takie książki kreowały nasz dziecięcy świat, pobudzając naszą wyobraźnię. Dziewczynka o błękitnych włosach stanęła pod drzwiami komórki. Kochany Buratino, czy żałujesz tego, coś narobił? Bardzo był zagniewany, a w dodatku ważniejsze miał sprawy na głowie. Akurat będę żałował niedoczekanie. Wrzucam więc dzisiaj piękne baśnie i bajki do naszej skarpety. To znaczy one się tam nie zmieszczą, ale co tam, są świetnym, świątecznym prezentem. Polecam. Kubeczkowy konkurs! Aby wziąć udział w konkursie, trzeba było napisać najbardziej zakręcone i szalone pytanie. Pytań było ponad 100! Wow! Naprawdę daliście czadu! Czytając te komentarze zastanawiałem się, skąd ci ludzie biorą tak porąbane pomysły? Wybrałem więc 10 komentarzy, które najbardziej mi się spodobały i z tych 10 wylosujemy zwycięzcę. Osobę, która dostanie ten kubeczek. Przygotowałem niezwykłą maszynę losującą, czyli miseczkę z 10 piłeczkami ping-pongowymi. Piłeczki są ponumerowane od 1 do 10 w dwóch różnych kolorach, bo mi się marker wypisał. No i okej, losujemy! Ja zamykam oczy. Nie podglądam, mieszam. Mieszam, mieszam, mieszam. Aha. Dobra, okej, dobra, jest. Wylosowałem. Numer 8. Pączkowy kubeczek wygrywa Kamila, LOL XD.
Och, Pączku, co byś zrobił, gdybyś szedł przez miasto do swojej ulubionej pączkarni, a na niej widniałby napis zamknięte z powodu wybuchu lawiny lukru tęczowego rozprowadzonego ogonem jednorożca, który miałby jedno surowe skrzydełko kurczaka na plecach. Czy walczyłbyś? Czy raczej zacząłbyś szukać nowej pączkarni? Ale wiedziałbyś, że...
Drugiej takiej nie ma.
Kamilo LOL XD, ten kubeczek wędruje już teraz do ciebie. Dla tych wszystkich, którzy się czują zawiedzeni,
Czemu to nie ja wygrałem? <laughs>
mam dobrą wiadomość, już niedługo kolejny konkurs. Szczegóły już wkrótce. <laughs> Widzimy się jutro w Wigilię o godzinie 19. Mam nadzieję, że przyjdziecie do mnie. Usiądziemy sobie razem przy stole spokojnie, porozmawiamy o tym świątecznym czasie. Właśnie zjadłeś pączka.